Cześć, witamy ponownie na naszym kanale Husator. Ja mam na imię Arek i dzisiaj chciałbym Wam pokazać tą, ten piękny motocykl Yamaha V Max z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, e, którego, który jest od jakiegoś czasu w naszym komisie, e, i z przyjemnością Wam go dzisiaj, e, pokażę. E, miłego oglądania. Wcześniej widzieliście już, e, wcześniej jak pokazaliśmy, e, M Z Bagheera sześćset sześćdziesiąt. E, cieszę się, że ten filmik, em, jest tak popularny. Dzwonicie. Ja go jeszcze nie wystawiłem, e, bo czekamy na regulację, e, gaźnika. E, a dzisiaj, e, bohaterem odcinka jest Yamaha V Max, e, która jest prowadzona z Holandii, ma pełne dokumenty, e, i którą chciałbym Wam dzisiaj, e, pokazać, ponieważ jest z pierwszego rocznika produkcji tego motocykla. E, opowiem o, pokrótce o tym motocyklu, jak do nas trafił. Em, o danych technicznych pewnie w-, ci, co się interesują marką i tym modelem, już wiecie, ale postaram się też coś, e, powiedzieć. Obracam kamerkę, e, i pokazujemy Wam go z bliska, żebyście go mogli zobaczyć tak, jakbyście byli, e, u nas na salonie. E, taki motocykl, mm, będzie Was witał, jak przyjedziecie do naszego salonu. Przypomnę, Opole, e, ulica, e, Gawędy, e, siedemdziesiąt. Numer telefonu oczywiście będzie, e, również w opisie. E, pokażę Wam go z każdej strony. Tak wygląda silnik, e, z prawej strony. Mm, mamy tutaj akcesoryjną, e, pokrywę pompy, e, wody, e, przezroczysta, bardzo ładnie to wygląda. E, no tutaj mamy już na pewno ślad czasu, mamy troszeczkę odrapania, e, z-, em, poschodził nam troszeczkę ten lakier, mm, ale uważam, że wygląda to też, e, bardzo, e, fajnie. Możecie sobie zobaczyć, e, z bliska, e, gmole, możecie sobie zobaczyć z bliska podnóżki. Bardzo mało ten motocykl jeździł. E, podnóżki pasażera z bliska sobie możecie zobaczyć. Dodatkowo, e, tłumik, jak widzimy, delikatne zarysowania również znajdziemy. Mało tego, pokażę Wam, jak to wygląda od spodu, bo my tutaj nic nie ukrywamy. Ten motocykl jest naprawdę bardzo, e, fajny. Lecimy do tyłu. E, tutaj mamy elementy ramy. Tutaj mamy ten amortyzator. Nie jest bardzo zardzewiały. Uważam, że na pewno, e, troszeczkę pracy przy nim by było i będzie wyglądał świetnie. Tu mamy ten wspornik, e, mamy, e, tarczę hamulcową tył. Możecie sobie zobaczyć z tyłu, jak wyglądają klocki, praktycznie nowe. Zacisk również wygląda bardzo ładnie. Opona można zobaczyć sobie na Tutaj w załączonym obrazku wygląda też bardzo fajnie. Postaram się znaleźć Wam D O T i jakaś fajna oponka Bridgestone'a. No na pewno młoda ona nie jest. sto pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, piętnaście, obręcze aluminiowe z przodu, z tyłu, co jest bardzo ważne. Lekkość, no i duże tarcze hamulcowe z tyłu oraz duże tarcze, tarcze hamulcowe z przodu, co jest niewątpliwie atutem tego motocykla. Teraz to, zobaczymy sobie, jak wygląda tył. Lampa cała, błotniki całe, trzeba to wszystko wypolerować. Jeśli chodzi o uchwyty, również są całe. Siedzenie, jak można zobaczyć również na załączonym obrazku, są równie, jest również całe, więc to jest duży plus tego e, motocykla. Przechodzimy teraz do zbiornika paliwa. Z tamtej strony to widzieliście, więc uważam, że jest również e, bardzo fajnie. E, co mamy? Temperaturę, e, mamy obroty, e, mamy kontrolki, mamy licznik, e, ilość przejechanych kilometrów około trzydziestu tysięcy. E, z tej strony tak wygląda mniej więcej lekkie, e, takie to jest na tym chromie, to są lekkie takie pęknięcia, lekkie jakby elementy nie rdzy, bo to jest chrom, e, ale mi się wydaje, że jest to do zrobienia. Bardzo mała owiewka w dobrym stanie, takim wizualnym. Jeśli chodzi o pompę hamulcową przednią, ona jest cała, hamuje bardzo fajnie, ale mamy już takie do renowacji elementy. Tak samo mamy tutaj pompę hydrauliczną sprzęgła, ta jest w lepszym stanie. Jeśli chodzi o lustereczka, uważam, że też bardzo fajnie to wygląda. Możecie sobie z tej strony zobaczyć. To jest też bardzo ważne dla kupujących. Delikatna rdza do polerowania. Schodzimy sobie niżej. Mamy oczywiście tabliczkę znamionową. Mamy tutaj V I N. Mamy tutaj ograniczniki. Mamy tutaj lagi. Proszę zobaczyć. No minimalne już wżerki się pojawiają, więc to też nie ma co ukrywać. Chłodnica cała. Bardzo fajnie to wygląda. Wloty, wszystko jest całe. Stacyjka działa. Więc naprawdę jest to wszystko w bardzo fajnym stanie. Obracamy motocykl w drugą stronę, żebyście go sobie poglądali tym razem z lewej strony. Wróciłem już motocykl i można go sobie zobaczyć teraz z tej strony. Jeśli chodzi o tą część silnika, wygląda to zdecydowanie ładniej, mniej odprysków, mniej jakichś zarysowań. Tu mamy oczywiście pokrywę. Również lecimy gmole. Eee, tutaj stopka pasażera. Lecimy do tyłu, tłumik.
Z każdej strony go sobie możecie zobaczyć. Jeśli chodzi o amortyzator tył, kierunkowskazy, osłona lewa. Dosyć fajnie to wygląda. Sprawdzamy, jak wygląda wał kardana, jeśli chodzi o budowę. Wszystko jest naprawdę w bardzo fajnym stanie. Felgi również nie są jakoś zniszczone. Szukam cały czas dotu, ale będzie mi pewnie ciężko znaleźć. Tutaj nie ma. Mamy jakieś oryginalne naklejeczki. Złapiemy ostrość. Tutaj nie wiem, czy to pokazywałem. Bardzo fajnie. Wszystko sprawne, wszystko chodzi. Więc na pewno możecie przyjeżdżać śmiało i oglądać ten, ten motocykl, bo wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Mam nadzieję, że to też Wam się podoba tak samo jak nam. Teraz postaram Wam się go odpalić. Posłuchajcie sobie, jak to brzmi. Na pewno wypadałoby zrobić regulację, czyszczenie gaźniku, bo to bardzo długo stało. Pojazd przyjechał do nas z Holandii. Jest na dowodzie rejestracyjnym jednym i drugim holenderskim. My zajmiemy się całą procedurą przerejestrowywania, pomożemy w tym. To nie jest nic strasznego, łącznie z przeglądem rejestracyjnym. Szczegóły udzielimy, udzielimy telefonicznie do ogłoszenia bądź do tego filmu, bo w opisie, przypomnę, jest również telefon do mnie. Ja mam na imię, przypomnę, Arek, więc możecie śmiało do mnie dzwonić. No i teraz chciałbym Wam to odpalić, żebyście sobie go usłyszeli. Odkręcamy stacyjkę. Neutral świeci. Tutaj mamy ssanie. Do dołu włączamy ssanie i staramy się go. Ja miałem już przyjemność jeździć tym motocyklem. Bardzo fajnie się tym jeździ, elastycznie, przyspiesza, sto dwa konie mechaniczne robią robotę, tłumiki w oryginale bardzo ładnie brzmią. Tak, żebyście mogli to sobie posłuchać. I silnik, posłuchajcie sobie.
Na pewno wymagane jest, tak jak wcześniej powiedziałem, zrobienie czyszczenia gaźników, regulacji, synchronizacji, pełnego przeglądu, bo bardzo długo stał. My z przyjemnością się tym zajmiemy. Pojazd będzie wyceniony za siedemnaście i pół tysiąca złotych, więc myślę, że jak ktoś chce mieć taką legendę, motocykl, który na pewno nie straci na gwarancji, zachęcam do kontaktu. Jest dostępny, przypomnę, nas w salonie Husator Opole, ulica Gawędy siedemdziesiąt. Można dzwonić, można pisać. Chętnych z przyjemnością zaprosimy do naszego salonu i będziecie mogli sobie pooglądać z bliska. Myślę, że akurat ten filmik oddał to, jak wygląda to w rzeczywistości. Myślę, że każdą ryskę mogliście dokładnie zobaczyć. Ja z mojej strony dziękuję za uwagę. Wbijajcie nasze media społecznościowe, Instagram, Facebook, relacje. Na pewno będzie coraz więcej się tam działo. No i co, do zobaczenia. Przypominam o subskrybowaniu, udostępnianiu naszego kanału. Będziemy teraz na pewno w okresie jesień-zima więcej Wam pokazywać filmików krótkich z, muzy- z muzyczką, ciekawe do oglądania, które będziemy, w których będziemy pokazywać przeglądy rejestra- gwarancyjne, przeglądy różnych pojazdów, różne czynności, na przykład jak regulację zaworów. Najbliższy filmik z serwisu będzie już niedługo, myślę, że jutro, pojutrze, i będziemy pokazywać regulację zaworów Yamahy X V tysiąc dziewięćset Rider. Mam nadzieję, że Wam to się spodoba i takie, takie formy filmików krótkich, ciekawych z serwisu będą Wam się coraz bardziej podobały i będziecie chcieli więcej. Kolejnej w kolejce będzie Barton N X T dwieście pięćdziesiąt na wysokiej ramie. Będziemy nagrywać cały przegląd, skrócimy to, przyspieszymy, pokażemy Wam, jakie czynności wykonujemy, tak żeby Was zachęcić i żebyście się dowiedzieli, że nasz serwis zajmuje się wszystkimi możliwymi motocyklami. Ja z mojej strony dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.